Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Już za kilka dni doczekamy się rozpoczęcia największych ligowych rozgrywek, nie licząc Ekstraklasy. Liga Hiszpańska za chwilę się zaczyna, a już dostajemy informację odnośnie problemów z podpisaniem piłkarzy. Klub mający tylko trzech zarejestrowanych piłkarzy pokazuje poziom i zaangażowanie ze strony zarządu. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, jeżeli film was nie minął. Pamiętajcie, że z moją opinią zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię na dole w komentarzu. Nie mam zamiaru wywołać jakiejś kłótni, czy to z kibicem Realu Madryt, Barcelona, Atletico, czy może nawet Osasuny. To jest takie moje zdanie, kto gdzie zajmie miejsce w tym sezonie. Może być inaczej. No najbardziej to mi Atletico tutaj nie pasuje, bo zrobili tyle tych transferów, zrobili tyle nowych gwiazd, kupili, a i tak będzie ciężko im zdobyć pozycję lidera. Ale no może, może mnie zaskoczą w tym sezonie. Bez zbędnego przedłużenia, przejdźmy do odcinka. Miejsce dwudzieste, Elche. Kolejny powrót do La Ligi. To będzie walka o utrzymanie z defensywną organizacją i sporą determinacją. Zwłaszcza w grach z rywalami o podobnym budżecie i aspiracjach. Miejsce dziewiętnaste, Real Oviedo. Powrót po latach do elity. Zespół z wielkim sercem i wielkimi nadziejami, ale bez doświadczenia. Teraz liczy się adaptacja i nauka, jak przetrwać ten poziom. Mimo że najlepszym zawodnikiem poprzedniego sezonu tego klubu był Santi Cazorla, no to szanujmy się, czterdziestolatek, który będzie ciągnął ich za szyję. No nie, tutaj trzeba jakichkolwiek wielkich zmian, transferów i tak samo jak to mówiłem, czy to w przewidywaniach Premier League czy Ekstraklasy, potrzeba nowych gwiazd. Miejsce osiemnaste, Levante. Beniaminek, który chce udowodnić, że potrafi się utrzymać. Szybkie ataki skrzydłami, walka o każdą piłkę, ich sposób na życie i plan na sukces przetrwania. Jak dostajemy informację, że Levante nie może podpisać swoich zawodników i mają tylko trzech, to jeżeli nie będzie nic nowego, to oni każdy mecz oddadzą walkowerem, czyli Levante spadnie z osiemnastego na dwudzieste. Miejsce siedemnaste, Getafe. Twardo, fizycznie, bez kompromisów, tak jak Getafe. Ich stadion to forteca, a o każdą bramkę trzeba walczyć. Dokładnie tak, by w tym sezonie zostali i może zrobili małe zamieszanie. Miejsce szesnaste. Espanyol. Po awansie Espanyol stawia na stabilizację i rytm. Z kibicami u boku będą walczyć z głową, krok po kroku, o spokojne utrzymanie. Tylko problemem jest właśnie sprzedaż najlepszego zawodnika tego sezonu, czyli Joana Garcia. Czy poradzi sobie w Barcelonie? Wszystkie problemy wskazują na to, że Ter Stegen tak łatwo swojej pozycji nie odda. Miejsce piętnaste. Sevilla. Legenda Ligi Europy z problemami. Braki kadrowe, niestabilność, ale najważniejsze jest to, że mają w genach chęć walki.
Teraz będą pracować na nowo, żeby wrócić na właściwe tory. Trzeba jeszcze kilka lat poczekać, aż Sevilla wróci na te właściwe tory, bo patrząc na to, że oni co tam, nie wiem, trzy lata, czy nawet dwa lata są poniżej top dziesięć, to robi wielkie znaczenie. Miejsce czternaste, Girona. Klub, który niedawno był sensacją. Młody, ofensywny futbol i fajny styl. Ale teraz trzeba uważać, bo łaska kibiców może się zmienić, jeśli forma siądzie i nagle koniec tabeli zaboli. Dwa lata temu robili furorę. No i właśnie, robili. Sprzedaż Dowbyka czy innych wielkich gwiazd zrobiło swoje. To już mówi się nawet o tych wszystkich innych klubach. Nagle sensacja i nagle wielkie kluby postanawiają wyprzedać tamtych zawodników. To samo mówi się przykładem Bournemouth czy na przykład Nottingham Forest. Miejsce trzynaste, Deportivo Alaves. Alaves to pragmatyzm w czystej formie. Taktyczna dyscyplina i skuteczne wykorzystanie stałych fragmentów. Nie marzą o czołówce, ich plan to punktować mądrze i utrzymać się na spokojnie. Nie liczę, że spadną, nie ma szans. Dla mnie to samo, top trzynaście. Jak będą nawet w top dziesięć, to będzie wielkie zaskoczenie, ale nie sądzę, żeby aż tak wysoko zaszli. Takie trzynaste jest idealne. Miejsce dwunaste, Mallorca. Stabilność, defensywna organizacja i groźni u siebie. Mallorca to typowy zespół środka tabeli, który chce utrzymać się i przeszkadzać lepszym, kiedy tylko się da. Mogą to pokazać w tym sezonie. Pokazali to możliwe, że w poprzednim. Nie pamiętam wszystkich wyników, które Mallorca robiła, ale wiem jedno. Nie będzie to na pewno jakieś wielkie zagrożenie. Będą walczyć. To każdy walczy. Ale dla mnie dwunaste miejsce jest idealne dla tej drużyny, bo patrząc na to, jakie są wyżej, to nie ma szans, że się przybiją, ale może mnie pozytywnie zaskoczą, no to rób ta. Miejsce jedenaste, Rayo Vallecano. Mali giganci z Vallecas. Dwóch obrońców może być pewnych, nikt nie zlekceważy Rayo Vallecano. Ich odważna, szybka gra potrafi zamieszać ligę i sprawić, że każdy mecz z nimi to emocje do samego końca. Pokazali to na przykład w meczu z Barceloną. Pamiętam wszystkie te wyniki, jak przegrywa jeden do zera. Jak dobrze pamiętam po bramce Radamela Falcao, więc ja nie chcę ich lekceważyć. Miejsce dziesiąte, Valencia. Valencia chce powrócić tam, gdzie zawsze była. Do Europy. Obecnie balansuje na cienkiej linii między ograniczeniami finansowymi a aspiracjami sportowymi. Na Mestalla nadal wierzą, że młodzież może poprowadzić ten zespół na lepsze tory. Idealny zespół, który na spokojnie będzie w tym top dziesięć. Ostatni sezon był naprawdę z pierwszej strony tragiczny, ale później jak się odbudowali, jak oni grali, pokazali naprawdę wielką klasę. Co ja mogę więcej rzec? Byłem naprawdę wielce zszokowany, że Valencia jest aż tak nisko, bo przecież mieli Mamardaszwiliego i inne gwiazdy. Mieli problemy finansowe, jak teraz mówiłem.
Więc dla mnie top dziesięć i za dwa lata powrócimy do europejskich pucharów, czy nawet do Ligi Mistrzów, Ligi Europy czy Ligi Konferencji. Miejsce dziewiąte. Real Sociedad. Real Sociedad gra piłkę, którą chce się oglądać. Szybkie skrzydła, mocny środek pola, jednak ryzykują w obronie i czasem tracą punkty tam, gdzie się tego nie spodziewasz. Chciałem dać ich wyżej, ale stracili największą gwiazdę tego zespołu, czyli Zubimendiego. Najlepszy defensywny pomocnik tamtej drużyny. Jeżeli oni chcą walczyć, to muszą sprowadzić kogoś mocniejszego na jego pozycję, albo chociaż kogoś równego, który miał prawie takie same umiejętności co Zubimendi. Miejsce ósme. Celta Vigo. Celta to zespół, który może zaskoczyć. Techniczna gra, kreatywność, jednak brak konsekwencji. To jest ich największy problem. Jeśli go rozwiążą, mogą wskoczyć wyżej niż się spodziewamy. Miejsce siódme. Osasuna. Pamplona to nie jest miejsce dla cieni, tu każdy chce walczyć. Osasuna to twarda defensywa, współpracująca jak dobrze naoliwiona maszyna, a kibice El Sadar tworzą dopalacz, który potrafi zmobilizować. Jaki jest cel Osasuny? Stabilność i niespodzianki ze szczytem tabeli. Na pewno będą walczyć o europejskie puchary, tylko czy im się uda? Czy uda im się zgarnąć nawet te top sześć w tym sezonie? Patrząc na kadrę, nie ma aż takich wielkich szans, bo porównując do tego, kto jest w top sześć, będzie im ciężko, ale może, nie wiem, z szóstego miejsca czy siódmego wyjdą na europejskie puchary. Miejsce szóste. Real Betis. W Betisie króluje ofensywa i kreatywność. Manuel Pellegrini pozostaje architektem solidnej gry, za którą klub wrócił do Europy. W tym sezonie znów będą kombinować z piłką w środku pola i starać się zastrzec różnicę pomiędzy nim a wielką trójką La Liga. Czy uda im się, czy zrobią niespodziankę i będą nawet w tym top sześć? Pewnie będą na spokojnie. Nie ma jakichś takich wielkich przewidywań, że nie pojawią się w europejskich pucharach. Finał Ligi Konferencji Chelsea to było wielkie osiągnięcie nawet na nich. Więc teraz Manuel Pellegrini musi to wszystko ułożyć i będziemy mieli solidną drużynę. Kogoś zamiennego za legendarnego Anthony'ego. Miejsce piąte. Athletic Bilbao. Bilbao pozostaje wierny sobie, tylko zawodnicy z kraju Basków. Ta wyjątkowa polityka kadrowa sprawia, że Athletic to klub z charakterem, pełen młodzieżowej energii i zawsze groźny na San Mamés. Patrząc na to, jak grają w meczach towarzyskich, no nie można ich oceniać po przedsezonowym turu, ale jeżeli tak mają grać, to nie widzę jakichś wielkich osiągnięć, a to, że Nico Williams jest nazywany no, przez kibiców Blaugrany zdrajcą i patrząc na jego formę, to nie wygląda to za dobrze. Czy jego forma się utrzyma po tym wszystkim? Zobaczymy. Miejsce czwarte. Villarreal. Żółta łódź podwodna kontynuuje naukę ofensywnego, technicznego futbolu.
W tym sezonie Moleiro pojawił się w składzie, a zaufanie dla Marcela jako trenera jest niezachwiane. Jaki jest plan? Łączyć doświadczenie ze świeżością młodych, by znów byli liczącym się przeciwnikiem w Europie. Może za kilka lat, może nawet w tym sezonie poradzą sobie bardzo dobrze. Sam Marcelino naprawdę zrobił dobrą robotę. Czy zrobi to w następnym sezonie? Myślę, że tak, ale jakie jest wasze zdanie? Pisz na dole w komentarzu, a my przechodzimy do top trzy. Miejsce trzecie, Atletico Madryt. Diego Simeone nadal gromadzi serce i duszę Atletico. Realizuje swoją sprawdzoną wizję. Twarda obrona, nieustępliwa walka i młodziutkie wzmocnienia. Griezmann, Oblak, Sorloth, ci gracze wciąż są jego archetypem. Jaki jest styl Atletico? Nigdy nie możesz ich lekceważyć, a młoda krew dodała dynamiki w ich walce o tytuł. Patrząc na to, kogo oni kupili, Baenę, czy nawet zaskakująco Raspadoriego, bo nie spodziewałbym się, że to właśnie on będzie następnym napastnikiem. Tylko no właśnie, mamy kolejnego napastnika, Alvarez, Griezmann, Raspadori i Sorloth. Alex Baena to lewa pomoc. Po tym jak Lemar poszedł na wypożyczenie do Girony, może zająć jego miejsce. Jak to poukładają? Jak poukłada się cała drużyna Atletico? Na pewno top trzy, no tutaj nie będzie jakichś chyba wielkich zaskoczeń, jeżeli Real Madryt, Barcelona i Atletico będą w czołowej trójce. No może mnie zaskoczą i Atletico jakoś spadnie. Nic nie mówię, to nie żadna klątwa. Ale no wiecie, zdarza się czasami wielkie zaskoczenie, jak Manchester City w poprzednim sezonie. Miejsce drugie, Real Madryt. W Madrycie zaczyna się nowa era z Xabim Alonso w roli trenera. Po odejściu legend takich jak Modric przyszedł czas na przebudowę. Z Trentem Alexander-Arnoldem w składzie i Bellinghamem, Viniciusem i Courtois jako filarami. Jaka jest atmosfera? Ekscytacja i oczekiwanie na powrót Realu na szczyt, zarówno w lidze, jak i w Europie. Nie jest to obraza, nie jest to tylko dlatego, że o, jesteś kibicem Barcelony, dajesz ich na drugie miejsce, bo przecież Barcelona musi wygrać. Nie. Dla mnie to jest wielki eksperyment dla Xabiego Alonso. Będą zmiany, będzie zmiana taktyczna i może pokazali się z dobrej strony w klubowych mistrzostwach świata, to tutaj trzeba wielkich zmian, nie tylko technicznych, ale i też w szatni, bo trzeba tutaj wszystkich uspokoić. Jak się nie uspokoją, to będą wielkie problemy i Xabi Alonso sobie z tym nie poradzi, ale wierzymy w niego i trzymam kciuki. Miejsce pierwsze, F C Barcelona. Barcelona wchodzi w sezon jako triumfator potrójnej korony. Hansi Flick sprawił, że ten zespół błyszczy nową energią, połączył klasę światową i wychowanków La Masii. Pedri, Yamal, Lewandowski, Cubarsi, to oni będą ciągnąć tą karuzelę sukcesu. Jaki jest styl gry? Agresywny pressing, błyskawiczny atak i nieustanna pogoń za bramką. Cel jest jasny, obronić mistrzostwo Hiszpanii i sięgnąć po Ligę Mistrzów po tylu latach. W poprzednim sezonie byliśmy blisko, siedem do sześciu z Interem dalej boli, ale niestety nie możemy dalej opłakiwać przeszłości, musimy iść w przyszłość. Patrząc na to, że jest nowy Joan Garcia i dalej problemy w bramce Barcelony, bo przecież Ter Stegen się wypiął i z tego powodu Inigo Martinez odszedł, ale patrząc nawet na to, że on robi pułapki offside'owe z Arabami, nie jest to chyba jakiś Wielki progres, bo przecież Arabowie nigdy nie byli aż tak umocnieni pod względem robienia pułapek offside'owych, ale no może się to zmieni w składzie z Ronaldo, może uda im się, nie wiem, cokolwiek wgrać w końcu po transferze Ronaldo do Arabii, zobaczymy. Sprowadzenie Rashforda, no może po tym jak nie trafił na pusto, może się odbuduje, ma już bramkę i mój ciekawy typ, czyli Roony Bardghji, przeszedł ze Szwecji, z Kopenhagi do Barcelony za rekordowe dwa miliony, więc naprawdę to jest dobra oferta, patrząc na to, że on jest warty około siedem milionów, ale zobaczymy. Jaka jest wasza tabela La Ligi? Piszcie na dole w komentarzu. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu, jaka jest wasza tabela La Ligi na nadchodzący sezon. Czy będą jakieś wielkie zaskoczenia? Może Atletico wygra ligę? Real Madryt poza top trzy? Piszcie na dole w komentarzu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!